A więc chcesz zostać bogatym, ale nie do końca wiesz jak. Nic dziwnego. Prawdopodobnie przez większość życia powtarzano ci, że trzeba się dobrze uczyć, iść na dobre studia i w końcu dostać dobrą pracę. W międzyczasie oczywiście minie z 10 lat. Nie trzeba tego tak robić i istnieje znacznie szybsza droga. Spójrz, oto Justin. Ma 24 lata i właśnie kupił sobie Porsche. A oto Nick jest w moim wieku, a więc ma 26 lat i jeździ Corvettą. Na deser Jason, nasz rówieśnik jeżdżący McLarenem. To wszystko moi klienci, którym pomagamy rozwijać ich biznesy za pomocą YouTube'a. Wszyscy skorzystali z zupełnie innej drogi niż ta, którą wpaja nam społeczeństwo. Sam też ją wykorzystałem, żeby jeszcze na studiach zarabiać 20 tysięcy złotych miesięcznie. Mimo że dzisiaj jestem magistrem informatyki, to bardziej niż zostanie programistą opłacało mi się pójść tą alternatywną ścieżką, do której nie jest potrzebne żadne wykształcenie. Żeby na nią wejść, trzeba będzie wykonać kilka kroków. Pierwsze, co musicie zrobić, to zmienić środowisko. Jeśli tak jak mi przez lata wbijano wam do głowy ścieżkę dobre oceny, dobre studia, dobra praca, to musimy jak najszybciej zmienić wasz mindset. W tym celu należy zmienić środowisko, otworzyć głowę na nowe idee i uświadomić sobie inne możliwości. Na szczęście w dzisiejszym świecie otaczanie się ludźmi bogatymi jest bajecznie proste. Nawet nie muszą oni znać nas, żebyśmy my mogli poznać ich. Pierwsze narzędzie, które nam do tego posłuży, to książki. Dzięki nim na kilkuset stronach będziemy mieć dostęp do lat finansowych i biznesowych doświadczeń. Na początek dobrym pomysłem może być czytanie jednej książki miesięcznie, bo to dosłownie kilka, kilkanaście minut czytania dziennie. No ale co takiego czytać? Jako że naszym celem jest dorobienie się szybko, moją pierwszą rekomendacją będzie Fastlane Milionera MJ'a DeMarco. Pomoże Wam zmienić myślenie w kontekście tego, jak buduje się bogactwo oraz otworzy głowę na inne możliwości niż tylko praca na etacie. Druga opcja to Esencjalista Grega McKeowna. Pomoże Wam ona zrozumieć, że to, nad czym pracujemy, jest nawet ważniejsze od tego, ile pracujemy, a także ułatwi mówienie nie okazjom, które tylko by nas rozpraszały. Trzecia pozycja, Jak zdobyć przyjaciół i zjednać sobie ludzi Dale'a Carnegie. To będzie bardzo przydatna książka, która pomoże Wam lepiej radzić sobie z innymi ludźmi, zarówno w sytuacjach prywatnych, jak i biznesowych, a więc budując zespół czy w komunikacji z klientami. Czwarta propozycja to 100 Million Dollar Offers Alexa Hormozi i obawiam się, że póki co jest dostępna jedynie po angielsku. Jeśli znacie ten język, to pomoże Wam ona zrozumieć, co możecie sprzedawać oraz jak to sprzedać i da Wam sporą przewagę nad konkurencją. Piąta pozycja to Finansowa Forteca Marcina Iwucia, dzięki której będziecie wiedzieć, co zrobić z tymi wszystkimi pieniędzmi, które bardzo szybko uda Wam się zarobić. Kolejną opcją, żeby osiągnąć to samo poza książkami, będzie zostawienie łapki w górę dla YouTube'owego algorytmu a także słuchanie i oglądanie odpowiednich rzeczy. Jak się domyślacie, nie będą to filmiki w stylu spróbuj się nie zaśmiać i śmieszne kotki. Wręcz przeciwnie, powinniście wyczyścić swojego YouTube'a ze wszystkich śmieciowych treści, korzystając do tego z przycisku nie polecaj kanału oraz nie interesuje mnie to, a zamiast korzystać z tego, co podpowiada wam YouTube, od razu przechodzić na kartę subskrypcji, gdzie znajdują się wartościowe treści wybrane wcześniej przez was i takie, które będą pomagać, a nie przeszkadzać. Co powinno się tam znaleźć? Jeśli znacie angielski, polecam kanały Alexa oraz Leili Hormozi, a także serię Navala Ravikanta zatytułowaną How to Get Rich Without Being Lucky, czyli jak zostać bogatym, nie licząc na szczęście. Jeśli angielski jest problemem, to świetną opcją będzie ten kanał, a w szczególności playlista Biznes dla początkujących. Jest tam naprawdę niezła pigułka wiedzy zebrana z własnych doświadczeń, zdobytych współprowadząc agencję Brandive, która w zeszłym roku wygenerowała prawie 1,5 miliona przychodu, a także z wiedzy innych ekspertów skondensowanej do najważniejszych punktów. Warto też zasubskrybować ten kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków z tej playlisty. Inną dobrą opcją będą też biznesowe podcasty albo audiobooki, szczególnie kiedy spacerujecie, ćwiczycie czy sprzątacie. Krótko mówiąc, chcecie stworzyć środowisko, które wypierza wam mózg w taki sposób, że zarabianie dużych pieniędzy będzie dla was czymś naturalnym. No ale hola hola, bo oczywiście sama zmiana mentalu daleko was nie zaprowadzi. Pieniądze nie biorą się z myślenia ani afirmacji, tylko z konkretnych działań. Otaczając się tego typu materiałami, będziecie doskonale wiedzieć, jakie to działania, ale sama wiedza też nie wystarczy. Będziecie potrzebować konkretnych umiejętności, których trzeba się będzie nauczyć. Przykładami takich umiejętności będą po pierwsze marketing i sprzedaż, a więc krótko mówiąc umiejętność skutecznego pozyskiwania klienta. Jeśli zrozumiecie bardzo dobrze te dwie rzeczy, to nigdy nie będziecie narzekać na pieniądze. Po drugie, umiejętność radzenia sobie z ludźmi. To coś, co przyda nam się niezależnie od branży. Biznes to ludzie i im lepiej jesteśmy w stanie się wśród nich poruszać, tym lepiej dla nas. Ta umiejętność pomoże nam uniknąć niewłaściwych osób, zbudować wspaniały zespół czy zatrzymać klientów na dłużej. Trzecią umiejętnością będą umiejętności techniczne, jak programowanie. Technologia może być ogromną przewagą na rynku i warto umieć ją wykorzystać. Czwartą umiejętnością jest zarządzanie zespołem, co łączy się mocno z drugim punktem, ale jest bardziej specjalistyczne. Podstawą będzie dobra komunikacja, jasne stawianie oczekiwań i skuteczne egzekwowanie ustaleń. Piąta umiejętność to język angielski. Była to chyba najbardziej przydatna umiejętność, jaką udało mi się opanować w całym moim życiu. To naprawdę ważne, bo daje nam bezpośredni dostęp do wiedzy z zagranicy. Do tego jest jeszcze kilka innych, bardziej ogólnych umiejętności, nad którymi również warto się pochylić, jak na przykład zarządzanie czasem, myślenie analityczne, czy nawet sama umiejętność uczenia się. Na pewno nie trzeba się uczyć wszystkich tych umiejętności. Możecie skupić się na tych, które najbardziej pasują do Was, albo na tych, które okażą się najbardziej potrzebne w Waszej sytuacji.
No a co z inwestowaniem? Wnioskując po tym, że jestem wielkim popularyzatorem inwestowania, mogłoby się wydawać, że będzie ono grało pierwsze skrzypce, a poza jedną książką, która pozwoli zrozumieć podstawy, tak naprawdę nic o tym nie wspomniałem. To nie przypadek, bo o ile inwestowanie będzie niesamowicie potężnym narzędziem na późniejszym etapie życia i faktycznie trzeba zacząć inwestować jak najwcześniej, to celem inwestowania nie jest dorobienie się. Zamiast tego na początek lepiej skupić się na jak najszybszym opanowaniu umiejętności, które mają dużą wartość dla rynku. To właśnie one pozwolą nam zarobić duże pieniądze szybko, nie inwestowanie. Aby bogacenie się naprawdę stało się łatwe, wszystkie te umiejętności powinniśmy wykorzystać w jednym celu – zbudowaniu dobrze działającego biznesu. Czynności, jakie będziemy musieli wykonać, to przede wszystkim rzeczy związane z pozyskaniem pierwszego płacącego klienta, a więc odzywanie się do potencjalnych klientów, puszczenie reklam czy tworzenie kontentu jak filmy na YouTube czy posty na Instagramie. Kolejne czynności to zatrudnianie ludzi i delegowanie części swoich zadań. Następnie będzie to budowanie procesów, procedur, standardów i ogólnie mówiąc systemów. Jeśli to brzmi nieco skomplikowanie, to najprostszy sposób na założenie własnej firmy omawiam na playliście Biznes dla początkujących. Znajdziecie tam wszystkie najpotrzebniejsze informacje od pomysłu do pozyskania pierwszych płacących klientów. Do zobaczenia po drugiej stronie.